Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Iceman. Dzisiaj zaprezentuję wam pewną gierkę y, o nazwie Pumped B M X. Jak większość z was się pewnie domyśla, jest to gra, y, która polega... O, miałem ją włączoną, przepraszam. Już wam pokazuję menu. Samo menu nie jest jakoś tam bardzo skomplikowane. Yy, tutaj mamy jakieś tam info, tak? Koło info mamy wyciszenie muzyki, tych efektów dźwiękowych, more games, czyli tam więcej gier od tego producenta. Ok, skupię się na samej grze. Mm. Ja widzicie, jeszcze mam tutorial. To chyba jest tam chyba sześć światów, jeżeli się mylę, tak, sześć światów jest. Yy, I w każdym jest po parę leveli. Ja tego dokładnie jeszcze nie wiem, bo dopiero zaczynam grać. Tak naprawdę mówiąc to, prawdę mówiąc to gram teraz dopiero z wami. Przy was. Hold pump to go. Keep holding to gain speed. Ok. Dobra. No to lecimy, tak? Jak niektórzy mówią. Tylko coś mi nie działa, coś mi nie idzie. Kurczę. Nie wiem dlaczego, ale coś mi nie bardzo... Znaczy, sama gra jest fajna, bo, prawda, bo ma ciekawą fizykę. Ale no... Nie wiem czemu mam problemy z pierwszymi <laughs> poziomami. Może to akurat ja mam tylko problemy, nie wiem, no. Kurczę. No. Ściągnąłem tą grę z tego sklepu Play, oczywiście jest za darmo. Jest wersja, wersja płatna. <clears throat> Żeby wam tylko pokazać, tak, bo większość osób mówiło mi na temat tej gry, że polecało mi ją. Yy. No i no i się zdecydowałem ściągnąć. Zdecydowałem sobie ją ściągnąć. Yy. Kurczę, czemu czemu nie mogę czemu nie mogę yy, doskoczyć, to ja nie wiem. Okej. O, udało mi się. Next level. Dobra. No, w tutorialu dostałem jakieś tam proste instrukcje. Jak zdążyliście zauważyć. <clears throat> No, ale mamy to coraz trudniejszy poziom.
Kurczę. Coś mi nie idzie. A jak będzie mi się nie udawało, oczywiście to nie będę tutaj filmiku z game, z game, nie będę tutaj gameplaya robił, prawda, z tej gry, bo to jest tylko prezentacja. Więc nie będę sobie tutaj grał. O, <laughs> widzicie. No, sama gra jest yy, fajna, ciekawa. Ciekawą fizykę ma. No, oczywiście trzeba trochę techniki tam poćwiczyć jakieś, żeby po prostu bardziej, tak powiem, ogarnąć grę. Nie widzicie to po mnie. O, jakoś mi się udało. Jakiś dziwny... Oj, restart wziąłem. Kurczę, dobra. O, nie chcę restartu, nie, nie, nie. Mm, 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 mm. Dobra, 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 dobra. Tu mam, tu mam. Okej. Get boosted teraz. <clears throat> Dobra. Czyli tutaj uczymy się skakać yy, na wysokie jakieś różne hopki. Jeżeli, musimy, jeżeli chcemy doskoczyć wysoko, to musimy, jak widzicie, telefonem majtać. Ruszać. Po polskiemu bardziej. O, no znowu mi się nie udaje. Nie wiem, co się dzieje. Kurczę. Hm. Oczywiście gra jest, no, według mnie, no, no taka, żeby tylko nawet zabić nudę czasami, tak? No, ja oczywiście w takie gry nie gram. Mam jakieś tam trzy swoje ulubione, a resztę to testów mam, tak? Więc, no, mówiłem, mówię, że z wami gram w tą grę. Ściągnę ją dla was. Kurczę, czemu mi się nie udaje? <clears throat> Kurczę. Dobra. Hmm. Okej, dobra. Bo jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna próba, jeżeli się nie uda, to po prostu nie będę przedłużał. Dobra, ostatnia próba. <laughs> Ostatnia próba. Nie będę więcej przedłużał, bo Dobra. Nie, nie będę przedłużał, bo to bez sensu, prawda? Dla, to jest tylko prezentacja. <clears throat> No więc yy, to jest tutorial. Jak widzicie, sześć światów jest, ja mam wszystkie zablokowane, bo nie gram w tą grę jak na razie. Yy, czy gra jest fajna? No, według mnie jak na razie <laughs> według mnie na razie jest trudna, tak? No, jak widzicie, nie mogę, nie mogę sobie poradzić z paroma poziomami, z tymi prostymi. Yy. No i co mam powiedzieć? No, mogę wam ją polecić. Oczywiście jest wersja darmowa yy, do pobrania z Google Play, sklepu Play. Yy, no i zapraszam do, do pobierania. No i w sumie to tylko tyle o tej grze. A teraz od samego od siebie. No to ja zapraszam was oczywiście do oceniania, yy, subskrypcji mojego kanału. Jeżeli się spodobało, daj łapkę w górę. Yy, jak piszę oczywiście w profilu, jestem otwarty na, na wszelkie jakieś tam yy, wasze wiadomości na temat gier, prawda? Jeżeli napiszesz do mnie albo na temat jakiejś aplikacji, gry, no to oczywiście jak będę mógł, to ją zrecenzuję, przetestuję, tak, dla was. No i jestem oczywiście otwarty na to wszystko, tak jak pisałem. Jest napisane u mnie w profilu. Ja się z wami już żegnam. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.